The fucking show.
Gdy zostanę rdzeniem i zbuduję ten nowy świat na moje podobieństwo, rzeczywistość podąży moim śladem. Mobius ma wpływ na każdy aspekt działania społeczeństwa i byli na tyle głupi, że zainstalowali w swoich umysłach tyś, tykające bomby zegarowe. Uważają się za wilki, a inni za owce, ale oto ja jestem pasterzem i czyham tylko, by wytłuc drapieżniki, kiedy nie będą się tego spodziewać. Gdy Union mi ulegnie, dni Mobiusa będą policzone. Kurde, aż się wczułem. Jezu. <laughs> O, tutaj możemy jeszcze pójść. Ile mam w ogóle żalu teraz? sześć tysięcy, dalej za mało. Ech. Trudno. Ekwipunek, coś jeszcze tutaj mamy nowego? Chyba sakwa jedynie. Slajdy, w slajdach nic, to i szczątkowe wspomnienia, też tego nic. W aktach może coś będzie, to i te trzy nowe? Ta, są te trzy nowe. Okej, w takim razie lecimy dalej. Aha. Idealnie, naboje do pistoletu. Aż mi się to przypomina z czymś. Z jedynki teraz. Wow! Chyba nie żyje. Jezus Maria, jeszcze tego mi brakowało. Co on ma, kurwa, skamieniałą mordę? No Jezu. To naprawdę jest cholerna twierdza.
Żeby tutaj kuźwa przeżyć, to naprawdę są problemy pewne. Szybko, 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 szybko. Nawet nie zdążyłem użyć strzykawki na szczęście. Chodź, no podejdź. No dawaj. Którą stroną polecisz? To cię ominę. Kurde, kolejni. A to w zasadzie nie musiałem tamtego ogarniać. A nie. Czy to sakwa? Tak, sakwa. I to jeszcze dodatkowo ostatnia. No kurwa drzwi! Współpracujcie! Odsuniesz się od tych drzwi w końcu, mordo? Ale nie w tą stronę. No Jezu, nie uda mi się tak przejść. Jezus! No to prawda, że to jest już jest koszmarny poziom w końcu. Co ja kurwa zrobiłem właśnie? Fajnie. Szybciej, szybciej. Dobra, raczej wszyscy możemy się zgodzić, że to jest raczej już mój koniec. Aj! Ale drifta zrobiłem, kurde, jestem zajebisty. Jak miałem ten ogień? No bo ja... O, ale lecę. Jak miałem się tego ognia pozbyć? Co jest? Chwila, moment, to jest plan.
Jest! Udało się. Nareszcie. Tu była ta dźwigienka, okej. Ale to skoro oni są teraz tutaj zamknięci, już nie mogą wyjść, to ja sobie mogę tutaj się wrócić. No chyba, że tutaj też jeszcze jeden jest. Dobra. Aj, niechcący. O dymną mi chodziło. Trzymaj. Okej. To jest drugi, ale na razie się nawet nie odwraca, więc dla mnie to jest lepiej. Czyli, że zamknąłem wszystkich poza dwoma. Ale nie no, jest git. Jest super. No ile nie przyjdą nowi. Dobra, teraz sobie to jeszcze zakręcimy i będziemy mieć w końcu raczej po problemie. Hmm. Ja tam nawet nie mam zamiaru się już wracać, naprawdę. No kuźwa, kolejne miejsce przecholerne. Dobra, i jak to teraz wygląda sytuacja z tym? To się zamyka. To się zamyka. Ja pierdolę. Dawać, dawać! Dawać, bo ja nie wytrzymam zaraz. Aj. Drugi? Ale zabawa, kurwa.
Okej. Wyszło nawet znośnie. Super, jeszcze spadki F P S-u. Sebastian, który nie chce sobie ten zreloadować własnej strzelby. Tak, to brzmi jak dobry plan.
I offer you one more chance to join
O, i nagle teraz jest już zreloadowana, no pewnie.
Otherwise, you'll be stuck in your own tortured mind.
I'm not making any deals with you, friend.
Czemu do niego powiedziałeś friend? Halo, halo. Coś tu nie gra. Bardzo mocno nie gra. Dobra, trudno. Wchodzimy i lecimy.
I gave you the chance to help me. Because of your refusal, I have no choice. I will dismantle this world. I will find your wife, and I will murder her in front of your daughter.
O, to już nie, nie coś taki, że dogadamy się i będzie wszystko super, nice, cacy, co nie, nie, to już nie jest ten myśl.
Not if I kill you first.
What makes you think this time will be any different?
I'll keep coming back until one of us is dead.
Come to me then. Let the carnage begin.
O, let the carnage begin, mój ulubiony tekst w takim razie. O, tak, to mi się podoba. I very, very like it, like it, like it. Co my tutaj będziemy mieć? Pokażcie mi wszystko. Tam jest jakiś item. Nie, może na razie jeszcze nie schodźmy. Chociaż nie wiem. A nie, da się tu wejść. Dobra. Myślałem, że się nie da wejść już z powrotem. Ale to... A dobra, w sumie... No kurwa, nie chciałem drabiną, tak by było szybciej. Boże. Dobra. To może po prostu... Ja to szybciutko wezmę. O, jednak się przydało.
Excellent.
Ktoś tutaj był.
You found her.
Ojciec Teodor mianowicie.
Excellent. You are special. You've always been special. That is why I brought you here. Why I allow you to create your own space. Prove your fealty to me. Bring me the core. Of course I do. You are an artist, Stefano. I respect that. But I need the girl first.
Strzykawka, okej, dobra, jednak to było bardzo mądre, by tu zejść. To bardzo mądre, oj, bardzo mądre, bardzo, bardzo, bardzo. Okej. I co my tutaj mamy?
If it's a taste of despair you wish, a taste of despair you shall receive.
You did this to me, Dad. You didn't save me.
It's okay, sweetie. I'm gonna make it right again.
<laughs> Kurwa, nic nie działa.
I love you so much, Lily. I always have. And I always will. And I'm gonna save you this time.
O kurde.
I promise.
Przebaczył sobie.
I see you've overcome some of your guilt and pain.
Brawo, Seba.
But the depth of your past traumas is vast.
Nice.
I know everything about you. I know what lies beneath. You have a deep well of fear from which to draw. You've seen many horrors, and they still haunt your memories.
O rany. Zaczyna się!
Remember where this all began. Remember Beacon.
Oj, oj, oj.
Yes, you remember it all.
<laughs> No dzień dobry. Starzy znajomi. O, spadamy. I znów to samo. O kurde, jak idealnie nas goni.
What?
A właściwie już nie goni?
O!
Enough of this shit!
<laughs> Seba Ninja! Voila! O tak, mamy to. Not this time.
Not this time.
Aha! Tym razem nie pożyjesz za długo. O tak.
You think this will stop me?
I kto teraz jest potworem? <laughs> Haha! O tak. Doskonale. That's what I like. No chodź. Uhuhu. Tniemy, tniemy, tniemy! Szybko tnijmy, tnijmy, sorry za klawiaturę! Tak! Jest! Nie ma rzeczy, z którą by Seba sobie nie poradził. Dobrze, Carnage, dobrze, rzeź.
Fuck you.
<laughs> Ach. Jak do tamtego nie miałem problemu, tak teraz z tym. Już wiecie, co się będzie działo. Pamiętacie to doskonale. Aj. Znów się spotykamy. Jezu! Jak on tak szybko? A użyjmy na wszelki wypadek. Tam była strzykawka nawet. Dobra, pobawmy się pierwsze sto... Co? Dostał jakiegoś boosta do speeda w tym części, czy co? Dobra, i teraz pytanie, mam się z nim napierdalać? Tak na fulla? O fuck, bo on jest tutaj. Nie ogarnąłem na początku.
Out of ammo.
Nie widać po nim, żeby w ogóle cokolwiek dostawał. Zastanawiam się, czy o to chodzi na pewno.
Wow! A, Seba robi teraz uniki, no tak. Teraz ci tak łatwo ze mną nie pójdzie, mój drogi. No chodź, zapraszam. Co jeszcze przeładujemy? Mamy to? Mamy. Albo i nie. Ty masz? What the? A, bo teraz z dwoma walczymy, jeszcze lepiej. A, on teraz przez niego przenika. Spokojnie, i tak sobie z nimi damy radę. Niech jeden tylko tu podejdzie. O to chodziło. Jeden wykitował. Drugi? Chyba też będzie chciał. Oj, mój drogi. To może ciebie załatwię w standardowy sposób. Tylko coś nie widać, żebym robił ci coś w tym. W takim razie karabin snajperski, jeszcze jeden nabój mam. Akurat sobie zaczął coś mówić Seba. Aj. <laughs> Ojej, oj, to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Ho, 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 ho. Moja ulubienica z pierwszej części. Laura!
I burned you once, and I'll do it again.
Polatajmy, poszukajmy.
Come on.
Teraz to jest gotowe, czy jak? Nie, nie mam w to strzelić. Dawaj, Laura, no śmiało. No! Ach, Laura, cholero, ty jedna. Na szczęście Seba się od razu leczy. No. Kurde, ona idealnie leci, no. Dobra, spróbujmy to odpalić. Jak teraz sprawa wygląda? W ten sposób. Dobra. Teraz działa na nowo? Wow! Dobrze! Płoń, kurwa! Oj, tak, tak, tak. Ach. Dobrze!
What are you?
Vengeance.
What else have you got?
<laughs> Uuu. Tego nie pamiętałem, żeby nie było. Nie pamiętałem tego, bez kitu. Myra! Uhuhuhu. That's what I like! Niespodziewany plot twist!
She must stay safe. I will protect Lily from anyone who wants to take her.
You did it. Theodore is dead. Let's go home.
<laughs>
No!
The power of the core is mine.
Oh.
Lily is safe now.
Where is she? Let's get her and get out of here.
Aha. And the car monster. Aha, wszystko się zawala już teraz.
Myra! Myra!
Aj. I gdzie jesteśmy teraz? W szczątkach tego, co zostało tutaj. No Boże, i znowu te, nie wiem, bloby, czy jak to nazwać nawet. Ale powiem wam, jestem z siebie dumny, bo walka z bossem, a właściwie trzema bossami skończyła się dosyć dobrze dla mnie najwyżej. Teraz gdzie, moż-, gdzie musimy pójść, tylko pytanie. Wyszliśmy tutaj po cutscenkę i teraz idziemy po to tylko, żeby się wrócić, tak? Tak, no, no to wygląda. Okej. Uuu. No to już troszeczkę inaczej wygląda niż przed chwilą.
God. There's almost nothing left of this place. What are you trying to do, Myra?
Przezwyciężyć przeszłość. Rozdział piętnasty, koniec świata. Czy my w nim... Czy... Chwila. Czy ja mogę już teraz skończyć grę?
Jack it up.